dwudziestego piątego września na Glinkach odbyły się spławikowe zawody wędkarskie o Puchar Prezesa Aktywnego Centrum. Organizatorem imprezy było Sierpeckie Stowarzyszenie Wędkarzy Karp. W zawodach uczestniczyli członkowie Stowarzyszenia Karp oraz niezrzeszona młodzież w wieku od czternastu do osiemnastu lat.
No mamy frekwencję znakomitą, mogę powiedzieć, nadspodziewanie pięćdziesięciu siedmiu uczestników, w tym dziewięciu młodych chłopaków właśnie w tym wieku czternastu do osiemnastu lat. Nie?
Jakie nagrody czekają dla najlepszych?
No są to na pewno wartościowe nagrody, są to wędki, kołowrotki. Dokładnie nie wiem, bo, bo to sprawa też i niespodzianki, ale mm, są to naprawdę wartościowe nagrody, nie jakieś tam liche wędki, które się łamną za pierwszym karpiem, a, a takie, które no, przydadzą się na pewno wędkującemu.
Niedawno było zarybienie stawu. Jakimi rybami, jakimi, jaką ilością?
No my trochę szalejemy z zarybieniem, no ale taki mamy cel, bo jak nie ma ryby, nie mamy wędkarzy. Było zarybienie zimowe, zarybienie wiosenne, główne, takie można powiedzieć. Ale dzięki naszym członkom, którzy rozumią potrzebę zarybienia naszego łowiska, zrobiliśmy składkę taką, no kto ile może, prawda, uzbieraliśmy pieniążków. Czyli dwa tygodnie temu dokładnie zarybiliśmy karpiem w ilości około dwustu kilogramów i karasiem srebrnym w ilości około trzystu kilogramów. Tak. I w przyszłym tygodniu zamierzamy zarybić na rybkę sandacza w ilości około pięćset sztuk, o długości około, z tego co wiem, rozmawiając z właścicielem stawu, który hodowlanego, to, no, to sandaczyki takie no, około, w wymiarze około dwunastu centymetrów, także wzbogacimy nasze łowisko o następny gatunek ryby, bardzo szlachetny, trzeba powiedzieć.
Stowarzyszenie jest otwarte na osoby niepełnosprawne. Jakie działania podejmujecie w tym kierunku?
No, staramy się być otwarci na, na, na wszystkie problemy i wszystkich ludzi. Yy, dlatego tutaj no, zrobiliśmy taki fajny zjazd, gdzie ten niepełnosprawny nasz członek mógłby swobodnie sobie dojechać do swojego stanowiska, które zbudowaliśmy mu pomost drewniany, no, z takim zabezpieczeniem, żeby, żeby po prostu na tym wózku no, mógł się czuć tam bezpiecznie. Wyczyściliśmy mu łowisko, czyli z, y, obok y, trzciny, wszystkie gałęzie ma powycinane, czuje się komfortowo, jest zadowolony. Zresztą bierze dzisiaj udział w zawodach. Bez losowania siedzi na swoim stanowisku i, i łowi.
Niebawem kończy się rok działalności Stowarzyszenia Karp. Czy pokusiłby się Pan na podsumowanie tego czasu?
No, no uważam, że, że zaczęliśmy praktycznie działać od marca, prawda? To na nasze stowarzyszenie uważam, że zrobiliśmy bardzo dużo. Bardzo dużo, bo to już opowiadałem kiedyś o, o czyszczeniu glinek, o, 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 ale teraz no, mogę powiedzieć, że coraz więcej telefonów chętnych do zapisywania się, bo widzą, że to idzie w dobrym kierunku i, i uważam, że każdy członek stowarzyszenia może być dumny z tego, że jest członkiem z tego stowarzyszenia. Nie ma jakichś tam tematów, jak to można tak zwykle określić, przekrętów jakichś ze strony władz tutaj, prawda? Robimy co w naszej mocy i, i wszyscy to rozumieją i widzą. To jest bardzo istotne, bo każdy człowiek, jeżeli widzi, że aha, ktoś się angażuje, i robi to dokładnie, no to, to, to wszyscy idą w jednym kierunku i jest fajnie, fajnie, no aby tak dalej.
Czy pan jako prezes jest zadowolony z dzisiejszego dnia?
No tak, mamy słońce, mamy <laughs> nie tylko słońce, mamy dużo wędkujących. W tej chwili no już mamy, jest godzina bodajże chyba dziewiąta trzydzieści, mamy już złowionych dziesięć karpi, największy kilo pięćdziesiąt sześć, tak. Czyli udane zawody. No. W tym młody chłopak, nie wiem, tam chyba szesnastoletni, ma karpia półtora kilograma, no i pewnie w konkursie tych młodych, w zawodach tych młodych wędkarzy, no może wygra, chociaż mamy czas jeszcze do godziny jedenastej, może się wszystko zmienić. Proszę Państwa, ogłaszamy wyniki dzisiejszych zawodów. Jak już mówiłem wcześniej, zawody były rozgrywane w kategorii młodzieży i dorosłych o Puchar Prezesa Aktywne Centrum, Aktywnego Centrum w Sierpcu. Mamy tutaj prezesa, który będzie wręczał nagrody dla zwy-, zwycięzców. Zaczynamy od młodzieży. Trzecie miejsce w kategorii młodzieży zdobył Witkowski Radosław z wagą ryb zero przecinek dwanaście kilograma.
Gratuluję. Proszę. Dyplom, no i zaraz.
Trzecie miejsce, tak. Trzecie miejsce.
Proszę do kamery się pokazać.
Tak. Nagroda jeszcze, tak.
Jeszcze jedna nagroda.
Drugie miejsce w kategorii młodzieży zdobył Witkowski Damian z wagą zero przecinek czternaście kilograma.
Gratuluję. Proszę. I oto też tu do kamery pokaż się. I kolejna.
Pierwsze miejsce w kategorii młodzieży zdobył Michał Olędrzyński. Waga kilo trzydzieści. Bezapelacyjnie.
I oto największa rybka.
Ale to jeszcze coś. Dobra, stawiam środek teraz.
Ale tu
Ty w środek, ty drugie, tak? Ty masz drugie, ty trzecie. Do przodu troszeczkę. O dobra. Pokażcie dyplomy.
Zapraszamy częściej. <laughs> Teraz w kategorii dorosłych. No jest trzech zwycięzców plus czwarta nagroda od, yy, od, od, yy, ale to później muszę. Dobrze. Czyli zaczynamy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce zdobył Różycki Zdzisław, z yy, osiągnął, yy, yy, waga ryb wynosiła dwa kilo trzydzieści cztery kilo, yy, setne.
Gratuluję. Proszę, dyplom. Dziękuję. No i oto piękna statuetka do kamery. Dziękuję.
Zdzisiu, proszę.
Zdzisiu.
<laughs>
Czekaj.
Brawo dla Zdzisława!
Uśmiechnij się.
Drugie miejsce w kategorii dorosłych zdobył z wagą dwa kilo osiemdziesiąt sześć deko Murawski Mieczysław.
No.
Brawo, Mieciu!
Gratuluję.
Dziękuję.
Proszę.
Cicho, bo upadnie.
Do kamery proszę. A oto taka też nagroda. Coraz większe takie będą.
Brawo, Zdzichu! No i pierwsze miejsce w kategorii dorosłych z wagą
Taki małolat dorosłych.
z wagą trzy kilo sześćdziesiąt osiem deko zdobył Krzysztof Wierzbicki.
Dziękuję bardzo.
Brawo, Krzysiu.
Gratuluję. Dziękuję bardzo. Oto dyplomik.
Piotruś.
I oto najważniejsza nagroda.
Powiedz, że gwarancję do podbicia w sklepie, bo nie popodbijane gwarancje.
Proszę. No i ostatni element sprawczy. Proszę obok.
O, tu w środeczku, tak?
Droga
I dyplomiki pokażcie.
Chcę powiedzieć, że gwarancję na zakupiony, przepraszam, na sprzęt u pana Tomka trzeba podbić w sklepie.
Ja popodbijam, posprawdzać i...
Uwaga. Uwaga. Uwaga, uwaga. O, dobra, okej.
O, tak.
O, dobrze, tak, żeby rybki.
Krzysiu, chciałeś taką wędkę i masz.
Super. Proszę Państwa, bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom zawodu, y, zawodów, y, wszystkim, którzy tu przybyli, a w szczególności naszym sponsorom, y, czyli tutaj panu prezesowi Aktywnego Centrum, który tutaj nam zafundował wspaniałe nagrody, jak widzieliście Państwo. Wszyscy coś wygrali, prawda? Młodzież zadowolona, proszę, jak uśmiechnięty człowiek. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy. Zapraszamy do zawodów na przyszły rok.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, było bardzo miło. Dziękuję bardzo.